Witam Państwa w imieniu Działu Współpracy Międzynarodowej, jednostki, która zajmuje się mobilnością akademicką dla studentów, nauczycieli i pracowników administracji. Dzięki programowi Erasmus+ studenci mogą wyjeżdżać na praktyki i na studia do uczelni partnerskich. Politechnika Rzeszowska ma podpisane umowy partnerskie z ponad 70 uczelniami w Europie i poza nią. Dzięki programowi Mobilność w szkolnictwie wyższym, program Edukacja, studenci Politechniki Rzeszowskiej mogą podejmować studia na uczelniach w Norwegii i w Islandii. Uczelnie partnerskie zapraszają naszych studentów na międzynarodowe tygodnie integracyjne. Takie dni integracyjne odbywają się na uczelniach partnerskich, najczęściej na początku roku akademickiego. Jest to fantastyczna sprawa do tego, aby wziąć udział w wydarzeniach studenckich, a żeby znaleźć swoje miejsce w międzynarodowym środowisku akademickim. Dzięki uczestnictwu w takich dniach europejskich i dniach i tygodniach europejskich studenci zawierają przyjaźnie, poznają systemy kształcenia innych uczelni i mogą też brać udział w konferencjach, webinariach organizowanych dla międzynarodowych studentów, które w ostatnim czasie najczęściej odbywają się w przestrzeni wirtualnej. Pobyt w międzynarodowym środowisku akademickim czy w środowisku pracy bardzo wzbogaca. Otwiera umysły i zmienia życie, jak twierdzi hasło programu Erasmus. Uczelnia ma podpisane również umowy z uczelniami partnerskimi w ramach podwójnego dyplomowania. Jest to Politechnika Lwowska i Fachhochschule Südwestfalen. Studenci otrzymują podwójny dyplom po odbyciu części studiów na uczelni partnerskiej. I bardzo zachęcam Państwa do podejmowania tej formy mobilności i tej formy studiowania, bo jest to bardzo prestiżowa kwalifikacja, dobrze postrzegana przez pracodawców w aplikowaniu na rynku pracy. Zachęcam Państwa również do odwiedzania naszej strony internetowej, gdzie Państwo znajdziecie wykaz uczelni, wykaz firm, z którymi współpracujemy oraz wszystkie potrzebne informacje związane z procedurami aplikowania na wyjazd na studia.
Dzień dobry. Ja chciałam bardzo serdecznie Państwa zachęcić do wyjazdu na studia i praktyki w ramach programu Erasmus. W tym programie Politechnika uczestniczy już od wielu lat, od 1998 roku. Sama procedura wyjazdu jest bardzo prosta. Przede wszystkim musicie Państwo śledzić informacje, jakie pojawiają się na temat naboru. One są na naszej stronie, czyli działu współpracy międzynarodowej, na stronie Politechniki, ale także każdy z Państwa otrzymuje tą informację na konto uczelniane. Pierwszym krokiem, jakie musicie Państwo Wykonać, jest złożenie podania w dziale współpracy międzynarodowej. Na podaniu winna być zgoda dziekana na wyjazd, oprócz tego średnia ocen z toku studiów i za ostatni semestr oraz informacja o tym, czy otrzymujecie Państwo stypendium socjalne. Następnym krokiem jest egzamin. Jest to egzamin ustny przygotowywany przez Centrum Języków Obcych naszej uczelni, wyniki tego egzaminu i średnia ocen to są dwa kryteria, które są brane przy kwalifikacji studentów. Następnie po zakwalifikowaniu przesyłamy wszelkie informacje na temat aplikacji, terminów i dokumentów, jakie należy złożyć, w jakich właśnie terminach, w jaki sposób do uczelni, które Państwo wybraliście spośród naszych uczelni partnerskich. Ponadto wszyscy studenci, którzy wyjeżdżają, otrzymują wsparcie finansowe, co jest bardzo ważne, bo koszty utrzymania za granicą w porównaniu do kosztów utrzymania w Polsce są wyższe. Granty te wynoszą od 450 do 520 euro na miesiąc i jak opowiadają studenci, z którymi rozmawiamy po powrocie, wystarcza to na podstawowe zakwaterowanie, na wyżywienie, czyli na podstawowe koszty związane z pobytem za granicą. Oprócz tego nasza uczelnia też stara się wspierać wyjazdy studentów. Każdy ze studentów otrzymuje wsparcie w postaci dofinansowania do kosztów biletu. Okres pobytu za granicą jest wliczany do okresu studiów tutaj, także nie jest to czas, który się traci, tylko po prostu jest się nadal studentem Politechniki delegowanym w inne miejsce. Mamy umowy w 24 krajach, ponad 70 umów, także dla każdego studenta z każdego wydziału jest jakaś oferta. Także myślę, że jeżeli zadeklarujemy, że tutaj, a to jest prawda, że my bardzo wspieramy tutaj, dział nasz wspiera wszystkich wyjeżdżających, wszelkiej pomocy udzielamy. Oprócz tego kontaktujemy z byłymi Erasmusami. Dodatkowo też uczelnie partnerskie najczęściej uczestniczą, nasza uczelnia zresztą też w systemie Mentor bądź Buddy. Są to takie systemy, w skład których wchodzą byli Erasmusi i oni udzielają wszelkiej pomocy przyjeżdżającym studentom. Dodatkowo też uczelnie partnerskie organizują kursy językowe bądź różnego rodzaju programy adaptacyjne po przyjeździe.
Jeśli komuś mam dać jedną radę w życiu, jedź na Erasmusa. Naprawdę, nie zastanawiajcie się. Nieważne jaki kraj, bo wszędzie może być super. Tak naprawdę chodzi o ludzi i o to, jak bardzo otworzysz się na nowe osoby, na nową kulturę.
Wiadomo, na Erasmusie przede wszystkim najważniejsza jest nauka, bardzo, bardzo mocno się uczyłem, tak? Aczkolwiek też starałem się przyjemnie spędzać czas ze znajomymi na wydarzeniach, które tamtejszy ISN organizował. Starałem się również podróżować, tak, zwiedziłem też kilka krajów. Bardzo fajne doświadczenie, polecam każdemu przeżyć coś takiego.
Hello, I'm Laura and I come from Portugal. I spent 1 year as Erasmus student at Politechnika Rzeszowska in 2017. Although far from home, it soon became home away from home. During that period, I met the most interesting people, some from parts of the world I couldn't even point out in the map. And I learned a lot, either from the cultural differences, from the learning experience at university, or even the language that I had a bit of conquer to communicate to everyone. As Erasmus student, I also had the opportunity to travel to a lot of countries, discover most of Poland, fulfill my dreams, and improve myself in ways I could never believe. Today, I'm a better person and professional because of Erasmus. Take this chance, you won't regret it. Dziękuję bardzo, Politechnika. Thank you, Erasmus.
Zachęcam Państwa do podejmowania wyzwań. Już na pierwszym roku warto zaplanować swoje kształcenie na Politechnice Rzeszowskiej z uwzględnieniem wyjazdu na semestr lub dwa semestry do jednej z uczelni partnerskich.
Rozpoczynając studia, wkraczacie w zupełnie nowy poziom samodzielności. Koniecznie skorzystajcie z ofert ubezpieczeń NNWiOC, które prezentujemy Wam w opisie filmiku. Za drobną opłatą możecie zabezpieczyć się przed nieprzewidzianymi zdarzeniami. Skorzystajcie z oferty już dziś, ponieważ trwa ona tylko na początku roku akademickiego.